Witajcie w kolejnym odcinku. Jesteśmy na plantacji truskawki. Truskawek ostatni rok tutaj zbiór będzie. No, są słabe, bo w tym roku u nas trochę i wymroziło truskawki. Tak to wygląda. Nawet wyka, nie wiem skąd, w tym roku dużo wyki jest, rośnie w truskawkach, ogólnie i na polu. Wyka skąd się wzięła, nikt nie siał wyki, a tu wyka rośnie. Można powiedzieć truskawki ekologiczne, bez żadnych nawozów, ani chemii w tym roku nie stosujemy, robimy ekologię. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ładnie kwitną truskaweczki. Teraz przejdziemy dalej. No, bielutko. Jest ładnie. Są rzadkie. Tak to rządki wyglądają. Też wyka młoda. Trochę żeśmy jej nawyrywali, ale dalej rośnie. No i to tak wygląda. Truskawki. Zaraz przejdziemy dalej. Kontynuuję dalej. Bo zobaczymy. Ostatni sezon tych truskawek. To już będzie trzeci zbiór. U nas więcej się nie zostawia. Już truskaweczki młode narastają. Jak widzicie. Bez żadnych oprysków, ani żadnych odżywek. Ekologia sama. O. Ogólnie u nas po truskawki się nawozu nie sypie, bo po kukurydzy truskawki są. Zetniemy na ziarko i truskawki sadzimy. I to tak wygląda. Truskawki kwitną. Są jak są, nad dziury są, bo był robak i jest dalej robak, bo nic na robaka nie ma u nas w kraju. Wszystko co dobre to powycofywane. Po prostu jest to robione, żeby żadnego owoców nic nie było, żeby rolnik nic nie produkował. Do tego to wszystko dąży.
Co lepsze środki to wezmą, od razu wycofują. To jeszcze coś działało. Ekologia musi być. No i będzie ekologia. I dzięki temu ludzie będą głodować tej ekologii. Bo będzie mniej żywności. O. Idziemy dalej. Tak to wygląda. Truskawki. Bez żadnych nawozów. Kwitnie dużo. Tylko ciekawe, ile z tego narośnie. O, bez żadnych ożywek. W tym roku oszczędnie jedziemy. Tak to wygląda. Ekologiczne truskawki. Nawet oset rośnie. Wszystko tu jest w tych truskawkach. Jak to mówię na Mazurach, herbapol. O. I tak te truskawki wyglądają. Ostatni rok będą u nas. Zobaczymy, co z tego będzie. Kwiatu jest dużo. A pszczółka jest, bo musi być. O. I to tak wygląda. Bez żadnej chemii. Co będzie, to będzie. Ile się zbierze, tyle się zbierze. O i tu wyka rośnie. Nie wiem, skąd jej się tyle nabrało, ale z nią w tym roku ciężko wygrać. I to samo jest w kukurydzy. Na polach w kukurydzy w tym roku i w zbożach mieliśmy dużo wyki. No. I to tyle. Jeszcze pokażę wam truskawki, co się sadzone były na jesień po kukurydzy. Młode truskawki. Tak to wygląda te pole. Ładnie, bialutkie. Biało kwitnie. Dużo pszczółek lata. I to tyle. I widzimy się na młodych truskawkach po kukurydzy. Na jesieni było sadzone. Coś koło połowie października, raczej przepraszam, listopada, albo i później, bo kukurydza długo stała na polu. Zaraz przejdziemy na pole po kukurydzy, truskawki, gdzie są posadzone młode. Jesteśmy na młodych truskawkach po kukurydzy, jak widzicie. Trochę tej masy leży. Truskaweczki tak rosną. Ładne rządeczki. Truskawek w tamtą stronę pokażę też. O, truskawki ładnie rosną. Mamy tu parę odmian poposadzanych.
O. Też ładnie kwitną. Sadzone późną jesienią. Trochę zielka jest, bo też nie były pryskane od ziela. Bo te opryski są nic nie warte, popryskasz, tylko wywalisz pieniądze w błoto. Bo w ogóle nie działają. Jak ziele rośnie, tak i dalej rośnie. Nic nie ma po prostu, żadnego oprysku na truskawki. Tak do, do tego do, do, doszło. I trzeba ręcznie wszystko robić, pracować. U nas w kraju nic nie ma. I to tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.